Kawa wypijana w umiarkowanych ilościach może zapewnić wiele korzyści zdrowotnych, chociaż oczywiście nie jest to produkt dla każdego. Osobom, którym kawa służy, polecam dodawać do niej różne składniki, aby jeszcze bardziej zwiększyć walory prozdrowotne tego napoju. Pierwszym, wyjątkowo cennym składnikiem, którym warto się zainteresować, jest inulina. Inulina to naturalny związek zaliczany do fruktooligosacharydów, który na skalę przemysłową jest pozyskiwany z topinamburu, a jego innymi źródłami są między innymi cykoria, mniszek lekarski, łopian, czosnek i cebula. Inulina jest sprzedawana w postaci białego proszku, który odznacza się bardzo dobrą rozpuszczalnością, stąd śmiało można dodawać go do różnych napojów, w tym właśnie do kawy. Do tego atutem inuliny jest to, że jest ona składnikiem niskokalorycznym, a mówiąc konkretnie, dostarcza trzy razy mniej kalorii niż zwykły cukier. Do tego odznacza się ona delikatną słodyczą, która bardzo dobrze komponuje się z kawą. O inulinie wspominam dlatego, że ma ona wiele udokumentowanych w literaturze naukowej właściwości prozdrowotnych. Przede wszystkim wpływa korzystnie na pracę i stan naszych jelit. Mam tu na myśli to, że poprawia perystaltykę jelit, za sprawą czego zapobiega przewlekłym zaparciom lub pomaga je złagodzić, jeśli już one wystąpiły. Poza tym inulina ma działanie prebiotyczne, czyli jest ona odżywką dla dobroczynnych bakterii obecnych w jelitach. Badacze wykazali, że spożywanie inuliny prowadzi do wzrostu liczebności korzystnych dla zdrowia bakterii z gatunku Bifidobacterium. Do tego usprawnia ona wchłanianie składników mineralnych z przewodu pokarmowego, takich jak magnez, wapń, cynk i miedź. Na tym jednak nie kończą się efekty prozdrowotne inuliny. Literatura fachowa pokazuje, że inulina korzystnie obniża skurczowe ciśnienie krwi, redukuje poziom trójglicerydów i to nawet aż o dwadzieścia miligramów na decylitr, a także prowadzi do obniżenia stężenia glukozy we krwi na poziomie około dziesięciu miligramów na decylitr, co należy uznać za bardzo dobrą skuteczność działania. Korzyścią ze spożywania inuliny jest również to, że obniża ona poziom kwasu moczowego we krwi, którego nadmiar szkodzi naszemu zdrowiu. Jak zatem Państwo widzą, inulina może znacząco zwiększyć walory zdrowotne kawy, a wystarczy stosować ją w niewielkich ilościach. Optymalna porcja to od dziesięciu do dwudziestu gramów dziennie, czyli są to dwie do czterech łyżeczek na dobę. Przy czym do jednej kawy najlepiej dodać jedną lub dwie łyżeczki. Przejdźmy teraz do kolejnego dodatku, jakim jest kardamon. Spodziewam się, że dla części kawoszy kawa z kardamonem to obowiązkowa pozycja w trakcie dnia. Od siebie zaś dodam, że jest to wyjątkowo dobre połączenie. A to dlatego, że jak udowodnili badacze, kardamon jest wysoce skuteczny w obniżaniu stężenia trójglicerydów. Może obniżyć ich poziom nawet aż o dwadzieścia miligramów na decylitr.
Ponadto jest to produkt, który wykazuje działanie przeciwzapalne. Naukowcy wykazali, że ma on zdolność do obniżania stężenia cząsteczek prozapalnych krążących w naszym ciele, takich jak C R P, interleukina sześć i czynnik martwicy nowotworu alfa. Do tego, jak się okazuje, kardamon sprzyja zdrowiu naszej wątroby. Przeprowadzone badania pokazały, że korzystnie obniża on stężenie enzymów wątrobowych u osób ze stłuszczeniem tego narządu, co oznacza, że usprawnia on jego pracę. Mało tego, autorzy doświadczenia wykazali, że podawanie kardamonu spowodowało również zmniejszenie stopnia stłuszczenia wątroby, czyli dodatek ten skutecznie pomaga uzdrowić wątrobę i odwrócić proces chorobowy w niej zachodzący. Tu jednak dodam, że jeśli chcą Państwo skorzystać na właściwościach prozdrowotnych kardamonu, to najlepiej wybrać prawdziwy kardamon zielony, nazywany kardamonem malabarskim, a nie kardamon czarny, który również można spotkać w sprzedaży. Jeśli ktoś z Państwa nie stosował dotychczas kardamonu, to polecam zacząć od dodania około jednej czwartej łyżeczki na jedną szklankę kawy. Jeśli aromat nie okaże się zbyt intensywny, to warto dodać nieco więcej kardamonu. Gdy mowa o przyprawach, to nie sposób nie wspomnieć o bardzo dobrym połączeniu, jakim jest kawa i cynamon. Należy bowiem wiedzieć, że cynamon znacząco poprawia nasze zdrowie metaboliczne na wielu różnych płaszczyznach. Dla przykładu, podobnie jak przed chwilą wspomniany kardamon, ma on zdolność do redukcji trójglicerydów i to nawet aż o szesnaście miligramów na decylitr. Ponadto przywraca on równowagę pomiędzy cholesterolem H D L a L D L i w ten sposób wykazuje działanie przeciwmiażdżycowe. Ponadto praca z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, na którą się powołuję, pokazała, że stosowanie cynamonu wiąże się z obniżeniem stężenia glukozy we krwi aż o jedenaście miligramów na decylitr, stąd na połączeniu kawy z cynamonem skorzystają między innymi osoby z cukrzycą. Cynamon pomaga nam też osiągnąć prawidłowe ciśnienie krwi. Eksperci odnotowali, że spożywanie tej przyprawy skutkuje obniżeniem skurczowego ciśnienia krwi o pięć milimetrów słupa rtęci i rozkurczowego ciśnienia o około trzy i pół jednostki, czyli jest to bardzo dobry efekt. Na jedną porcję kawy polecam dodać około pół łyżeczki cynamonu, przy czym najlepiej sięgnąć po cynamon cejloński, który odznacza się najkorzystniejszym działaniem prozdrowotnym. Tu wtrącę, że praktyczną wiedzą dzielę się również w moim darmowym newsletterze o zdrowiu, czyli porannym dzienniku zdrowia. Dziennik wysyłam od poniedziałku do piątku o szóstej rano, do porannej kawy lub herbaty i jest on na kilka minut czytania. Jeśli chcieliby się Państwo na niego zapisać, to zapraszam na w w w kropka dr bartek kropka p l ukośnik dziennik. Na dzisiejszej liście nie mogło zabraknąć też kawy z kurkumą. A to dlatego, że jak wykazałem w jednym ze swoich ostatnich filmów na głównym kanale, kurkuma to najsilniejszy produkt przeciwzapalny w naszej diecie. To z kolei sprawia, że kurkuma pomaga osobom zmagającym się z problemami ze stawami. Zdaniem badaczy może ona zmniejszyć ból, tkliwość i obrzęk stawów u osób z reumatoidalnym zapaleniem stawów, jak również z chorobą zwyrodnieniową stawów.
Dodatkowo przyprawa ta dzięki swoim właściwościom przeciwzapalnym wspomaga leczenie wrzodziejącego zapalenia jelita grubego i łuszczycy, czyli chorób, które mają ścisły związek ze stanem zapalnym. Myślę, że ciekawą informacją dla niektórych osób będzie to, że za sprawą obecności kofeiny kawa w niewielkich ilościach może łagodzić napięciowy ból głowy, a nawet migrenę. I co ważne, jak dowiedli badacze, zmniejszeniu nasilenia bólu głowy, jak również skróceniu czasu trwania migreny sprzyja też kurkuma. Dlatego też u niektórych osób połączenie kawy z kurkumą sprawdzi się jako domowy sposób na bóle głowy. Od siebie dodam, że aby zwiększyć przyswajalność kurkumy, dobrze jest najpierw podgrzać ją wraz z napojem roślinnym lub mlekiem, a następnie dodać te dwa składniki do uprzednio zaparzonej kawy. Innym ciekawym rozwiązaniem jest połączenie kawy z kakao. A to dlatego, że kakao jest sprzymierzeńcem naszego układu krążenia. Przeprowadzone badania pokazały, że składniki obecne w kakao zwiększają produkcję tlenku azotu, za sprawą czego dochodzi do korzystnego obniżenia ciśnienia krwi, jak również zmniejszają one sztywność tętnic. Co więcej, naukowcy dowiedli wprost, że osoby, które regularnie spożywają kakao czy gorzką czekoladę, mają mniejsze ryzyko udaru mózgu o szesnaście procent, zawału serca o trzynaście procent i choroby niedokrwiennej serca o dziesięć procent. Do tego w literaturze fachowej znajdziemy szereg prac, które dowodzą, że kakao poprawia nastrój i łagodzi objawy depresji. Do tego produkt ten wpływa korzystnie na pracę mózgu. A to dlatego, że składniki w nim obecne usprawniają przepływ krwi przez mózg, a także sprzyjają powstawaniu nowych połączeń pomiędzy neuronami. Zresztą przeprowadzone badania pokazały wprost, że osoby sięgające po czekoladę mają mniejsze ryzyko spadku sprawności umysłowej średnio aż o czterdzieści jeden procent. Aby sporządzić kawę z kakao, wystarczy połączyć kawę rozpuszczalną z dwoma łyżeczkami kakao, po czym całość należy zalać gorącą wodą i dokładnie wymieszać. Energetyzującym, wartym wypróbowania połączeniem jest z kolei kawa z ekstraktem z żeńszenia, który można nabyć w formie proszku. Literatura fachowa dowodzi, że żeńszeń zmniejsza uczucie zmęczenia i zwiększa sprawność intelektualną. Można więc powiedzieć, że żeńszeń w pewnym stopniu wzmacnia działanie kawy. Przy czym, aby uzyskać wysoce zadowalający efekt, żeńszeń powinien być stosowany przez dłuższy czas, a nie jednorazowo. A jeśli interesują Państwa inne zdrowe połączenia, to zapraszam do zapoznania się z programem, w którym opowiadam, z czym połączyć jogurt naturalny, aby było jeszcze zdrowiej. W tym celu wystarczy kliknąć na miniaturę, która pojawiła się na ekranie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.